Na terenie Tczewa trwa dystrybuowanie kart mieszkańca. Odebrało je już prawie sześć tysięcy mieszkańców. Posiadanie karty pozwala na nieodpłatny lub ulgowy dostęp do usług świadczonych przez Tczewskie Centrum Sportu i Rekreacji, Centrum Kultury i Sztuki oraz Fabrykę Sztuk. Karta mieszkańca zapewnia też możliwość korzystania z niższych opłat za przejazdy autobusami komunikacji miejskiej. Jednocześnie wprowadzenie karty mieszkańca oznacza podwyżki cen biletów za usługi miejskich jednostek dla tych, którzy w Tczewie podatków nie płacą i karty nie posiadają, co u niektórych budzi kontrowersje.
No, karta mieszkańca Tczewa jest od początku tak pomyślana, że ma ona zapewniać e, korzyści tym mieszkańcom, którzy są tutaj, e, no może niekoniecznie zameldowani, ale mieszkają w Tczewie i tutaj odprowadzają e, podatki i stąd pan prezydent uznał, że tym osobom no, należą się jakieś specjalne tutaj e, benefity e, z tego tytułu, że właśnie e, płacą te podatki, e, które również e, składają się na utrzymanie tych instytucji, które oferują usługi właśnie sportowe, kulturalne, e, nasze jednostki. pięćdziesiąt procent e, w stosunku do biletu jakby normalnego. E, Z takich zniżek mogą korzystać tczewianie, na przykład na basen, na siłownię, na jakieś e, warsztaty organizowane przez Fabrykę Sztuk, warsztaty dla dorosłych, e, czy też na ofertę imprez organizowanych przez Centrum Kultury i Sztuki. Tak, jakby na starcie e, do em, tych partnerów Karty Mieszkańca przystąpiły nasze jednostki, czyli e, Tczewskie Centrum Sportu i Rekreacji, e, Centrum Kultury i Sztuki, Fabryka Sztuk.
Ratusz zapowiada, że oferta bonusów wynikających z posiadania karty ma być stopniowo poszerzana.
W tej chwili dołączyło do nas kilku prywatnych partnerów. Są to między innymi dwa lokale gastronomiczne, warsztat samochodowy, kancelaria prawna, y, firma wydawnicza. Y, Wszystkie te szczegóły i też zniżki, które oferują y, te podmioty, y, to wszystko można znaleźć na takiej specjalnie dedykowanej stronie y, w w w kropka karta kropka tczew kropka p l.
Punkty obsługi karty miejskiej znajdują się w kilku miejscach na terenie Tczewa, ale aby uniknąć kolejek, warto złożyć wniosek przez internet.